Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawię w czterech odcinkach. Teraz rozwiążemy przykład A, natomiast przykłady B, C oraz D to będą bonusy dla osób wspierających kanał. Zaczynamy. W zadaniu będziemy tworzyli pary uporządkowane w taki sposób, że na pierwszym miejscu takiej pary mamy ustawić liczbę A, natomiast na drugim miejscu mamy ustawić liczbę B. Tutaj liczba A, tutaj liczba B. I to jest para uporządkowana. Liczby, które możemy stosować w tych parach, znajdują się w tym zbiorze, więc zapiszemy, że A oraz B należą do zbioru X. I teraz zobacz. W pierwszym etapie wybieramy liczbę A. Chcemy, aby ta liczba była mniejsza od trójki. Czyli tutaj możemy wybrać ze zbioru tylko jedynkę lub dwójkę. Mamy dwie możliwości wyboru liczby A w tym przypadku. Natomiast liczbę B możemy wybrać na 10 różnych sposobów, ponieważ tutaj nie mamy w tej części dodatkowych nałożonych warunków na tą liczbę. Czyli możemy wybrać jedynkę, dwójkę, trójkę i tak dalej do liczby 10. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy dwie możliwości wyboru, tutaj natomiast mamy 10 możliwości wyboru. Jest jeszcze inna sytuacja. Bo może być tak, że liczbę A wybierzemy w dowolny sposób, natomiast liczbę B wybierzemy w taki sposób, aby była ona większa od 7. Dobra, czyli liczbę A wybieramy w dowolny sposób w tym momencie. Od jedynki do dziesiątki. Mamy 10 możliwości wyboru tej liczby. Natomiast liczbę B wybieramy spośród ósemki, dziewiątki, dziesiątki, bo to są liczby większe od 7. Ósemka, dziewiątka, dziesiątka. Trzy możliwości wyboru. Teraz łączymy te przypadki znakiem plus, ponieważ mamy tutaj spójnik logiczny lub. I wyliczamy 2 razy 10 to jest 20, dodać 10 razy 3 to jest 30, to się równa 50. Mamy 50 takich par, ale uwaga, wśród tych 50 par są takie pary, które się powtarzają w obu przypadkach. Musimy je wykluczyć. Które pary się powtarzają? Powtarzają się pary takie jak 1, może na czerwono je zapiszę, żeby je odrzucić.
Para <clears throat> 1, 8, 1, 9 oraz para 1, 10. Tak? Ona występuje zarówno tutaj, jak i tutaj. Czyli musimy te trzy pary w tym momencie odrzucić, ok? Żeby występowały po prostu pojedynczo, bo takich podwójnych przypadków no, nie potrzebujemy tutaj, nie? Nie potrzebujemy, żeby te, tak jakbyśmy mieli współrzędne punktów, żeby te punkty się na siebie nakładały. Powtarzające się pary to też 2, 8, 2, 9 oraz 2, 10. Czyli jest 6 par powtarzających się. A zatem jeśli od 50 par odejmiesz 6 par, które się powtarzają, otrzymasz 44 pary, które są ok. Czyli mamy 44 możliwości. Przejdźmy teraz do odcinków bonusowych.